Siema, siema, witam was widzowie w postprodukcji. Ogólnie zostawcie łapkę w górę dla zasięgu widzowie, nie? Yy, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Dajcie komentarz Stróżoki Galaktyki, to przypnę wam widzowie serduszko, nie? A ogólnie widzowie, też zachęcam was do kliknięcia linku w opisie na Instant Gaming. Nawet do dziewięćdziesięciu procent taniej giereczki znajdziecie widzowie, nie? A ja nie przedłużam i lecimy. To jest pytanie.
Dobra! Nie wychylać się i za mną!
Coś jest z nimi nie tak! Patrzcie!
Oni flurwa świecą. Chyba możemy założyć, że to są ci źli.
Dobra.
Potrzebny nam plan.
Robimy zamieszanie.
Wykorzystajmy element zaskoczenia.
Gamora.
Dajmy im dalej! Co to za dziwna poświata?
Drax.
Są opętani swoją stratą.
Rocket.
Daj, Gamoro!
Gamora.
Nie spodziewa się!
Dobra.
No tak, oni niosą w sobie światło!
To lecimy ich.
Padł następny szalony żołda.
Ej, Drax, zostaw dla nas trochę patafianów!
Kolejni leżą, dobra.
Wykończ ich,
Draxik,
I
zanim pojawią się posiłki!
Gamora.
na to już za późno.
Rocket.
Działacz, Rocket!
Dobry Rockecik.
Nie
Draxik,
Bierz wroga tam!
zasługują na mundury korpusu Nowa.
ciepnij. Bum bumką w nich.
A ta dziwna poświata nie pomaga! Olbrzymie, na dwunastej!
Godzina jest nieistotna.
O kurwa.
Tam zabij już!
Gruby przybieg.
A, to znaczy lepsza informacja. Wszyscy oporni muszą być wytrzebieni.
Czemu znaleźliśmy ich tutaj?
Może część próbowała uciec! Śmiesz, Gamoro!
Na plasterki!
Z przyjemnością.
Nie spodziewali się towarzystwa!
Załatwmy to, zanim zdołają podnieść alarm!
Dobra.
Gamora!
Lecisz, Gamora, dobrze.
Przyjemnością.
Wykańczaj śmiecia. A jeszcze nie wykończyłaś go.
Nareszcie! Koniec z minami!
I pyk! I wykończenie śmiecia, dobrze.
Nie chcę skończyć jak te oszalałe nowasy!
Oby nie wybili wszystkich.
Postarajmy się nie alarmować całej stacji.
Oby Korel przeżyła razem z Niki, nie?
A niech się pojawiają! Muszę się na czym wyżyć!
Idzie wsparcie dla dziwaków z Nova Corps.
Jakby zrzuć to na wroga!
Dobra.
Gotów!
Giń z honorem!
Yy, Rocket.
Rocket!
Bum bumka.
Gotowy!
O, ja też dostałem bum bumką. No niestety.
Widział ktoś wcześniej świecących nowasów? Może to dzika moc nowa!
Na wprost!
Nie zwątpimy!
Ginę.
Hańbicie mundur, który nosicie!
Mówi gościu z gołą klatą!
Dobra, tego już wykończę.
Mają niespodziankę!
Albo i nie.
Moje ostrza będą ostateczną niespodzianką!
Draksik, kolegę tu masz za sobą.
Teraz przyłączają się do nich kolejni!
Normalnie bym mówił, nie strzelać do glin, ale walcie śmiało!
Ale nim ciepnął.
Nie odpuszczą, nurble jedne!
Peter, pójdziesz do niego?
Eee, spróbuję.
Rzuć tym drak!
Draksik, rzucaj.
Uwaga na materiały wybuchowe Wielkiego!
Nie mogę! Peter!
Przeciwnik nie ustępuje!
Dobra.
Ej, chodźcie!
O, po to było zebranie. O, wróciłeś, Kaspelik. Trochę cię ominęło, ale jest jazda. Teraz, żeby tylko nie zjebać.
Walczyłem z wieloma oszukującymi flarciumami.
To tak jak ja.
Ale to, jak te łajzy oszukują, to jest flurwa przesada. Jeszcze ciut i pokonają nas tutaj raz dwa.
Te łajzy z nami nie wygrają, bo jesteśmy poszukiwani!
Nie, ja nie miałem rage'a.
I poszukiwane.
Jako renegaci ryzykujemy, bo nie znamy strachu!
I dlatego, że to lubimy.
I tak trzymać! Musimy walczyć o przetrwanie! Kto jest ze mną?
Jestem z tobą, Peterze Quillu!
Do dzieła!
Dobrze! Zrobiłem dobrze, wszyscy mają boosta.
Mogę działać! Znajdźcie mi cel!
Dobra, no teraz można ich napierdalać.
Ej, Quill! Puścić fajerwerki?
Patrzcie, jaki mu łomot spuściła!
Czasem najlepszą obroną jest atak!
Smacznego!
O kurwa.
Odpalaj Rocket!
Ja w sumie wskoczę sobie wyżej.
Coś ty zrobiła, Centurionko Korel!
Może to właśnie centurionki szukali.
No wskakuj. Albo nie wskoczę. A i co teraz, śmieciu?
To i tak nie wyjaśnia, dlaczego stacja była pusta.
Podsłuchałem, jak mówili o jakimś przeczesywaniu! Niszczyciel do akcji! Twoja kolej, Gamor!
Dobra.
Pokaż, co potrafisz!
To nie boli! Aż tak.
Tego nam było
Jazda ze śmieciem.
Nie daj się pewnie też zwariujemy od twojego gadania!
Gamora teraz!
Dobrze, Gamora, zniszcz go.
Ha! Próbuj teraz rzucić minę!
<laughs> No to może znajdziesz.
Co to za światła mi tu migoczą?
Jestem, dryblasie!
Dobra.
Uciekać od nich!
Wykończenie chłopa.
Przynajmniej mamy przewagę!
No jasne, że nie chcą świadków.
Podnieś go! Leć!
Lepsze niż kawa, co?
O kurwa.
Ding, ding! Druga runda!
Uważajcie, żyję po to, żeby niszczyć!
Ktoś zaraz dostanie kosę.
Dobra, dawaj go, dawaj go Gamora jeszcze.
Usuń osłonę!
Mnie to mówisz? Trzeba go usunąć!
Już myślałam, że nie spytasz!
Oplącz wroga!
Cała komenda została...
Dobrze, jazda ze śmieciem.
Wariujemy od twojego gadania!
Gamora!
Gamora, lecisz.
Już po osłonie!
Czyli mini bossik zaraz będzie pokonany. Kolejny mini bossik, bo ich tu jest od zajebania. Dobra. Ale co tu się stało, że nagle bunt w
Zdaje się, że złapaliśmy ich przy czymś za rękę.
To może nagła pobudka?
korpusie Nowa się zrobił. I walczą sami ze sobą. I mamy pięć punktów zdolności. O!
Nie sądzę, byśmy dziś płacili karę.
Naprawdę.
Czyli, czyli mogę rozdać punkty.
Słuchajcie, Ko-Rel jest tutaj, musimy tylko...
No co? No powiedz, co musimy, Quill. Banda flurniętych kosmoglin chciała nas rozpiżyć, a ty teraz idziesz na rewanż, bo twoja laska ma kłopoty?
Nie o to mi chodzi i to nie moja laska.
Bo już myślałem.
Rocket, chodzi jedynie o to, żeby odzyskać statek. Znajdźmy Ko-Rel i zakończmy tę sprawę.
Masz rację. Zakończmy już tę sprawę. Bo jakoś nikt z nas nie pisał się na latanie po galaktyce z glinofilskim człowiekiem.
<laughs> To, to, to wejdź w, w grę i ci dam.
Nie, tylko nie to.
<laughs>
Na serio, Ko-Rel?
Ach. Idź do strażników, mówiła. Dobrze ci zrobi na psychikę. Ach.
Hm.
Mm.
Dobra. Słuchać, Flurwa. Groot i ja wypiżamy z tej skały. Jeśli ktoś chciałby z nami, to proszę bardzo. A kto nie chce, to żuj z nim.
No dobra.
Gryzoń ma lepszy plan.
Ma lepszy, ma.
Próbowałeś.
Zabezpieczyć stację. Nawrócenie albo oczyszczenie.
Korpus Nowa chroni życie, a nie je niszczy.
Powiedz to zwłokom w przedziale naprawczym.
Tamtędy przyszliśmy.
Rocket, daj żyć!
Ty daj żyć! Mówiłem, żeby się stąd zmyć.
I tak zrobimy. Popieram to. Znajdźmy Milano i...
Intruzi wykryci w przedziale naprawczym.
I nie dajmy się przy tym zabić.
Twoje pierwsze mądre słowa w tym cyklu.
No właśnie. Może być ciężko, jak wszy- cały korpus Nowa na nas rzuci.
Ścigać niewiernych. Wszyscy muszą ujrzeć jej dar.
Jeśli te świry zrobiły coś z moim statkiem, to... Intruzi w łączniku D! Chyba trzeba będzie się przedrzeć.
To za to, że nie daliście nam zapłacić grzywny!
Nie masz szans!
BUM! <laughs> Nie no.
Chyba wiedzą, że tu jest rak, wciśnij tym!
Nie zostanie nikt, by zaatakować innych.
Rzucaj. Ale on porobił większość ich.
Bo dostali jakiegoś szmergla!
Drax, rzucaj.
Zaatakuj tym, olbrzymie!
Dobrze.
Wolałem poprzednie spotkanie z korpusem Nowa.
Musiał go użyć. A nuż da się
Żeby tylko zostały jakieś normalne nowaty!
Dobra. Musimy się do statku naszego jakoś przedrzeć.
Wiesz może dokąd idziemy, Rocket?
O, nie zaczynaj.
Dobra, wy tam walczcie.
Tylko pytam!
Górę! Zjechaliśmy windą na dół, więc musimy wrócić na górę, żeby dotrzeć do hangaru.
O kurwa, tu też jest chłop. Ja tu specjalnie przyszedłem po to, żeby polutować. A tu nagle chłop też mi wychodzi za, za ściany.
Członkowie korpusu Nowa są naszymi wrogami?
Możesz ich o to zapytać! Uwaga na rogi!
A było tak pusto i przyjemnie!
Uuu, ale fajne miejsce. Czy będzie tu znajdźka? Nie, będzie chłop, który by plecy nam zrobił.
Przestrzenie to nie dla mnie!
Wykorzystuj pazury, Gryzoniu.
<laughs> Do, dobrze powiedział Draxik.
Teraz moja kolej!
Jeszcze jeden? Jeszcze jeden został.
Co teraz, Peter?
Więcej ich, dobra.
Wolałem poprzednie spotkanie z korpusem Nowa.
To nie jest wymarzone!
Gamorka co zrobiła? Mm, ładną ma animację. A ja nie muszę pobierać kaspelik, nie?
Bo dostali jakiegoś szmergla!
Naprawiłem kukułkę korpusowemu!
Ci renegasi są niezmordowani. Czy ci członkowie korpusu Nowa są naszymi wrogami?
Jak ktoś świeci, to jest złe!
Chyba tak. Bum bum! Nie no, mi się już to podoba.
Czy oni wyglądają na rozmownych?
Dobra, wszyscy.
Załatwiłem oszołoma z korpusu!
A! Quill rozwala durną policję!
Wszyscy zobaczą.
Jak ja to kocham! Przynajmniej ma rację.
No tak, ziemnior P C mam i gram na Nvidia, no.
Rety, nie tak wyobrażałem sobie przebieg tego dnia!
Dobra, ja bym punkty umiejętności rozdał. Oko cyklu, co robi oko cyklu? O ku... Dobra. Biorę oko cyklu. Nie interesuje mnie nic innego.
Nie, dziennik. Yy, Gamora. Atak z cienia. Taki lekki obszarowy, który dwóch bije, dobra. E. Teraz u Draxika, drugi jaki to jest? O kurwa, szarża. Okej. Okay. E, u Rocketa. Granat grawitacyjny, nie chcę go. U Groota. Wykorzenienie. A, to jest to. E, chyba mi się podoba u Miejejka Draxa, nie? Więc kupuję sobie szarżę Draxa. I lecimy dalej.
Hej, mówiłeś, że musimy wrócić na górę, tak?
Jeszcze wyżej, ale to dobry start.
Nie sądziłam, że znowu będę walczyła z korpusem.
No dobra, a ja sobie tu polutuję, jeśli coś jest. O!
Oni już nie należą do korpusu Nowa.
Ta, to się nie liczy.
Ale kim albo czym oni są?
Mhm.
I co jest z tym świeceniem?
Przynajmniej raz nie wtykajmy w to nosa.
Groot Korpus Nowa. Dobra, wskakujemy sobie wyżej.
Jak długo będę musiała wysłuchiwać waszych kłótni?
Zbieramy to.
Hej, możemy przejść tędy.
Bardzo długo.
Jestem Groot.
Zmieścisz się, wciągnij brzuch.
Jestem Groot.
Musisz na kucka Groot iść.
Może Ko-Rel zabrała swój statek na Xandar, aby donieść...
Patrzcie!
Oni się modlą?
O kurwa.
W co my się do diabła wpakowaliśmy?
Patrzcie na dużego gościa. Nie wygląda na nowe.
To czarownik. Zauważcie magię płynącą do ołtarza.
Przecież magia nie istnieje. Co nie?
Dobra, zbierajmy się stąd, zanim te świry nas zauważą.
Dobrze, że nie słyszeli nas.
Zupełnie jakbyśmy trafili na szurnięty kult.
<laughs>
Mówiłem już, że to nie nasz problem.
Będzie nasz, jeśli przejmą korpus Nowa.
Brak korpusu, brak grzywny, brak problemu.
I an anarchia w galaktyce.
Powinniśmy chyba kogoś powiadomić.
E, zapisz to sobie w pamiętniku. Idziemy tędy.
Skąd znasz drogę?
Nie znam. Po prostu zwiększam dystans między nami i tymi świrami.
Zanim tam zeskoczę, to sprawdzę sobie, czy nic się nie kryje tutaj do wzięcia. Z tej strony nic, a z tamtej? A sprawdzę to. Szkoda, że nie, nie można tu szybciej biegać tym Quillem, że sprinta nie można dać, nie?
Te drzwi są zamknięte!
Powiedziałem tędy.
Eee, dobra, można sprinta dać.
Miło, że dołączyłeś.
Co szkodzi sprawdzić?
To szkodzi? Ha! Zapłaćmy naszą grzywnę. Rozejrzyjmy się trochę. Wpadnijmy na targowy bus kultu.
Spamujesz W i sprinta daje.
Dobrze wiedzieć.
A niby dlaczego?
Jestem Groot.
To jego wina.
Więc uważasz...
Tak, ja zajmę się drzwiami. Ktoś musi nas stąd wydostać.
Wytrzebić niewiernych!
Largany lotnie na nas uczą?
Dobra, zajebać wiernych!
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Trzeba było zaufać instynktom gryzonia.
Widzicie? On myśli.
Gamora.
Dosyć tego!
To śmierć na wysokościach?
Tak, Peterze Quillu, ci na wysokościach umrą.
Dobra. I BUM! Dobra, uży, użyłem pierwszego swojego umie, umiejki pierwszej.
Miejmy nadzieję, że nie znaleźli Milano.
R siedem trzy kreska cztery P L.
O nie, gruby przyszedł.
Ta pozycja jest strategicznie niekorzystna.
Nawet dwóch grubych.
Więc wyrównajmy szanse!
Gać błyskawic! Zabójca! Nie chcecie wrócić do tych swoich dziwnych śpiewów?
Tu niech modlą się o śmierć.
Jak nie tarcza, to miny! Mam dość!
Nawet nie mów! Załatwmy go!
Czuję to aż w belekach.
Oby ten duży nie dołączył do walki!
Niech dołączy, to będzie mój pierwszy czarodziej.
Te miny mogą wyflarkać nas w powietrze! Kryć się!
Oczy dookoła głowy!
Główka pracuje! Ha! Łapiesz? Pracuje!
Dobra, jest ogłuszony.
Unikajcie tych min!
Panki dra!
Zajeb go!
Już widzę!
Kiedy znowu będę mógł coś rozwalić?
Dobrze, Draksik.
A! Spróbuj teraz rzucić minę!
Mogę działać! Znajdźcie mi cel!
Dobra, załatwię go.
Peter! Pomocy!
Przeciwnik nie ustępuje.
Gamora leży. Trzeba Gamorę podnieść.
Wywaliłem zombie z korpusu!
Wstawaj, Gamora.
Żyję! Wracajmy do walki!
Uderzajmy w pełnym składzie.
Jeśli to nie przez ten bajerancki pancerz nowy, to nie wiem!
Mnie też.
Draksik, Gamora.
Elektryczny sanitariusz musi szybko zginąć.
Poużywam sobie!
Groot. Rocket.
Pozamiataj, Rocket!
Trzeba było zaufać instynktom gryzonia.
Skąd miałem wiedzieć, że tak to się skończy?
Uwaga! On ma bomby!
Mam tu mały problem.
Ej, Quill! Pysio chyba odleciał!
Tu trzeba dokładnie.
Leci z nim.
No, jak załatwimy tego, zresztą pójdzie łatwo.
Dobrze.
Osłaniajcie mnie, a ja zajmę się tymi drzwiami.
Na pewno uda ci się je otworzyć?
Tłum szaleje, dostałem osiągnięcie.
Zamierzasz wątpić we mnie na każdym kroku?
Ja nie!
Dobra, idziemy.
Nie wątpiłem w ciebie, ja tylko...
Jasne.
Dobra, czyli mamy iść tam.
Te drzwi zostały zabarykadowane. Ktoś przynajmniej próbował stawiać opór.
Bardzo mu to pomogło.
Tego nie wiemy. Na stacji wciąż mogą być inne osoby. A może to byli ocaleni, którzy uciekli na Halas Hope.
Mogą być sprzymierzeńcy zawsze.
Byliśmy w tej samej windzie? Oni ledwo wyjęli broń, a już zostali załatwieni przez tych świecących.
Gamora ma rację. Przynajmniej na to liczę. A czy to...
<laughs>
Udajemy, że tego nie widzieli.
Ten ziomek sobie poleciał!
No chodźmy już do Flarka.
<laughs> Co go niby uwolniliśmy? Poleciał sobie w przestworza. Hmm? Dobra, trzeba kliknąć.
Dobra, hangarze, nadchodzimy.
<laughs> Julia tam już <laughs> płacze z, ze śmiechu.
Flark, numer parkingowy.
R siedem trzy kreska cztery P
E, oni na dole zostali.
Poważnie?
Zawsze.
Jesteś moją nową ulubioną osobą, mięśniaku.
Co jest?
Jestem.
Nie, nie poważnie.
Dobra, na, Milano jest.
Co jest?
A bo my na górę pole, pojechaliśmy, a oni zostali na dole, żeby do hangaru wejść, dobra.
Dobra, zwolnić klamry i nie zginąć.
Tu nic nie ma do wzięcia? Żadnej znajdźki, nic? No chyba nie ma. Dobra, to idę. Tam można iść, ale jak widzę, że tu jest odnoga, czy, czemu by tutaj nie pójść, nie? Zawsze może tu być jakaś znajdźka. O kurwa. Ja jestem sam tu! Dobra, ro robię zebranie, żeby ich szybciej najebać. O ile uda mi się.
Na co jeszcze czekamy? Te ostrza są spragnione.
Bez roketa.
Moje też! Chcę tam wybiec już teraz i dać im niezły wycisk, Peter!
Dobrze, dobrze.
Wiecie, dlaczego robią tam z nas marmoladę? Bo ciągle walczymy uczciwie.
Co?
W tej galaktyce nie wygrywa się w ten sposób.
Zjebałem chyba.
Odpłacimy tym frajerom pięknym za nadobne. Kto jest ze mną?
To przemówienie było bez sensu.
Ale dlaczego?
No to zjebałem przemówienie! Ale za to ja mam większy ten. Ale gdzie są moi?
Jak właściwie zwalnia się te klamry?
A co ja jestem? Podręcznik użytkownika? Strzel te flarkowe ćpule!
Właśnie mnie to dziwi, czemu ja sam tu walczę.
Dobry to walcowany na zimno iryd, ale powinny być słabe na łączeniu.
Poszukaj miejsca, w którym się ze sobą zaciskają i strzel!
Dobra. Miejsce, w którym się zaciskają i strzel.
Jedna poszła! Załatwiona kolejna!
Dobra, jestem podpięty do systemów Milano.
Gdzie moja muza?
<gasps>
Mam twoją szumową ziemską muzykę.
Dobra, no chyba leciutko zjebałem. Wracaj. Dobra. Muszę zniszczyć więcej klamr, ale ich tu jest za, za dużo, ja sam muszę z nimi walczyć. To jest właśnie dziwne, że samemu muszę z nimi walczyć. A jak zrobię tak? Jeszcze dwie klamry. I gdzie te klamry mogą być? O kurwa, gdzie te klamry mogą być? Dwie zniszczyłem, tam, tutaj tak, tutaj tak. A może to są te nadal, tylko z drugiej strony, ta, z drugiej strony. Dobra, z tej podejdę.
Mój statek!
Mam go!
Dobra. <laughs> Nie, nie walczyłem z chłopami.
Ostrożnie!
Chcesz sam spróbować?
Jak?
A ty zajebiście się bawi, też tak bym chciał.
Uwaga! Już! Ruchy, ruchy, ruchy!
Tylko mnie to właśnie zdziwiło, że nie było ziomków żadnych ze mną tam.
Jazda! Zatrzymam ich!
I sam walczyłem. I umiejętności Groota jedynie używałem. Ale dobrze, dałem radę. <laughs> Czyli skała padła, nie? Dzięki za to, widzowie, że byliście. A ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć, cześć.